Sporo mam pytań, ale to zacznijmy, jeśli mogę prosić od samego początku, czyli tak naprawdę może nie każdy wie, ale kto się trochę zainteresował, to wie pan, że tą karierę, wiedzą, że tą karierę sportową miał pan na początku. No to właśnie skąd pomysł, żeby tą karierę porzucić tak naprawdę, jednym słowem?
No nie, to nie pachniało karierą. W tamtych czasach wydaje mi się, że niewiele było rzeczy poza polityką, która być może pachniała karierą, ale była od tego z daleka. Także to była taka przygoda młodości. Trochę takie przygody podwórkowe, jakieś może nieporozumienia. Jak to dzisiaj mówili, jest modne, że były ustawki. No one nie były, one były bardziej takie niewinne, jak pan prezydent mówił, niedźwiadki lubią pobaraszkować. A ponieważ ja się zaliczałem do tych niedźwiadków takich mniej wyrośniętych, to żeby sobie dawać radę z większymi, to zapisałem się na zapasy i tyle.
A potem oczywiście to aktorstwo, ale nie od początku komedia, tylko najpierw dramat, prawda?
No dramat wielki. Dramat polegał również na tym, że nie wiadomo było, czy ja w ogóle się tam dostanę do szkoły teatralnej, to był największy dramat, no ale jakoś się skończyło szczęśliwie.
I potem właśnie zaczęła się komedia tak naprawdę. Jakby pan mógł przypomnieć?
Ale pani jest przygotowana. O kurczę.
No to tak trzeba.
Tak trzeba, dobrze, że mam przypomnieć?
Tak jest.
No nie, to niech sobie widownia przypomina. Ja to już jestem w tym wieku, że ja w zasadzie nie wiem, jak się nazywam, jak rano wstaję i staję przed lustrem, ja nie poznaję tego starszego pana.
Nie no, bardzo dobrze pan wygląda.
O, dziękuję pani bardzo. To teraz mieliśmy gdzieś zdjęcia i koleżanka taka bliżej mojego wieku i tak wszyscy ją witają, bo dawno jej nie było. I mówią, o, nic się nie zmieniłaś, nic się nie zmieniłaś. Ja mówię, no jak się nic nie zmieniła? To zawsze była tak, tak wyglądała tak staro. No i to nie wyszło najlepiej, ale...
No więc właśnie, są takie aktorki, które cały czas wyglądają tak samo od iluś lat, prawda?
<laughs> Więc
Ale to...
nie to tak najlepiej, to coraz młodszy, to przecież wiem, że jest Krzysio, uwielbiany przez telewizów i przeze mnie również, bo jest wspaniałym kolegą. I bardzo mi się też to podoba, że on na każdym zdjęciu jest młodszy.
Ktoś ostatnio powiedział o nim, że jest przypadkiem Benjamina Buttona, prawda?
Tak, tak, dokładnie mi to przeszło teraz przez myśl, tak.
No właśnie, no dobrze, ale nie o nim, prawda?
Nie o nim, nie, ale ja lubię mówić o kolegach utalentowanych.
No więc właśnie...
Ja sobie to bardzo cenię, że mam szczęście, że mogę pracować z wybitnymi aktorami utalentowanymi, coraz rzadziej ze starszymi ode mnie. Domyślacie się dlaczego. Może moimi rówieśnikami, ale uważam, że zawsze warto wspomnieć o kolegach, że są wspaniali i że dzięki nim i z nimi można pracować.
No dobrze, to powiedzmy o tej komedii, bo cały czas chciałabym też o to dopytać, no bo w końcu na niej...
A jaką pani ma pierwszą na myśli? Może proszę pytanie pomocnicze.
O komedii w ogóle w pana życiu, tak?
O komedii?
Mhm.
W moim życiu komedia zajmuje bardzo ważne miejsce, żeby nie powiedzieć najważniejsze.
Ale zaczęło się wszystko już w dzieciństwie, prawda?
Myślę, że też zaczęło się w dzieciństwie. Między innymi jednym z moich ulubionych zajęć na lekcjach w szkole podstawowej to było wymyślić coś takiego, żeby sala gruchnęła śmiechem. To się kończyło przeważnie źle, ale dzięki temu moi rodzice bywali często w szkole, przychodzili na wycieczki, na różne spotkania, więc ta komedia się zaczęła tam, w szkole podstawowej. Później troszkę przeszło w dramat, bo za bardzo się poświęcałem komedii, nie przykładałem się do nauki, więc wylądowałem w zawodowej szkole mechanicznej.
Obróbka skrawaniem?
Obróbka skrawaniem, zgadza się, pierwszy zawód wyuczony tokarz. Już jak się ogarnąłem, że może trzeba się jednak bardziej przykładać do nauki, to skończyłem technikum mechanicznej obróbki skrawaniem, więc jestem technik, mechanik obróbki skrawaniem, tak to się nazywa w całości.
No dobrze, czy w pracy aktorskiej kiedykolwiek to się pan do czegoś przyda?
Jako technik mechanik. Nie ukrywam, że się nie przydało jeszcze, ale nigdy nie wiadomo.
Wszystko przed panem, prawda?
Może. No myślę, że więcej za mną już, ale to, co jeszcze się wydarzy, to chwalmy pana.
No i właśnie o to chodzi. Ale no co, w pewnym momencie też zaczęło się to całe śpiewanie. No dzisiaj też się spotykamy przecież tutaj, no bo przecież...
A no tak, że wam troszeczkę pomruczę, no mam nadzieję, że was nie zanudzę. Tam kawałeczek wiem, że szykujecie się, to trochę śpiewania weźcie, bo moje gadki to są takie sobie średnie. Poza tym niekoniecznie dla dzieci. Nie wiem, czy są dzieci na sali tutaj. Aha, no to w sumie też będzie dla dzieci. Jak nie ma dzieci, to ja troszeczkę mówię odważniejsze anegdoty i opowiadam o swoich przygodach artystycznych i z drogi zawodowej. No i też bardzo lubię z ludźmi gadać, spotykać się, śpiewać no i już.
No to powiedzmy, co dzisiaj w projekcie.
Co dzisiaj w projekcie? A to ja tego nie mogę powiedzieć.
A to my i tak post factum.
Trzeba przyjść. No właśnie, to trzeba przyjść. No w projekcie to mówię, że gadam, że staram się nawiązać kontakt z widownią, co mi się udaje coraz częściej, bo mnie publiczność, że tak powiem, przyjmuje serdecznie i ja im staram się to odwdzięczyć, odwzajemnić.
To na zachętę.
Więc porozmawiamy. Mam nadzieję, że pośmiejemy się wspólnie i pośpiewamy i potańczymy.
Ale to śpiewanie zaczęło się tak naprawdę w ranczo i to otworzyło panu drogę gdzieś dalej właśnie z tym.
Nie, nie, zaczęło się dużo wcześniej.
Mhm.
Tak medialnie zaczęło się w ranczu, ale właściwie nie, bo dawno, dawno temu był taki program Lato z Disco Relax.
Mhm.
Ja tam pierwsze kroki stawiałem obok Szazy, która wtedy była w takim uderzeniu. Szaza to wtedy była Adele i Lady Gaga naszych czasów.
Absolutnie.
To, co się działo, to na pewno jeszcze ktoś pamięta, pewnie z moich roczników, bo już młodsi nie.
Ja pamiętam.
No nie, niech pani nie żartuje. <laughs> Może pani była małą dziewczynką i pani coś tak przebłyska przez myśl.
Tak, ona była wielką gwiazdą i ja tam koło niej właśnie miałem taki za zadanie być wątkiem komediowym i starałem się jak mogłem i tam się pojawiły pierwsze piosenki, jakieś teledyski, fajne wspomnienia. Później to przeminęło, były inne. No już tak na serio, jeżeli chodzi o film, to rzeczywiście w Ranczo było najwięcej przygód muzycznych.
Czy to otworzyło panu drogę właśnie taką muzyczną właśnie? Gdzieś tam?
Niewykluczone. Nie wiem, myślę, że jeszcze zanim było Ranczo i zanim była te Lato z Disco Relax, to debiutowałem w teatrze w Warszawie, w Operetce Warszawskiej, w przedstawieniu muzycznym, w musicalu zatytułowanym Boso, ale w Ostrogach. Także tam były moje pierwsze kroki. No ale tam było na serio takie, no takie były czasy, różne rzeczy się śpiewało. I to była piękna przygoda. Później była duża, jeżeli chodzi wokalna, ale ciągle piosenki były blisko mnie. Były ciągle jakieś próby, jakieś wielkie wizje, ciągle się koło mnie pojawiali fajni młodzi ludzie, w moim wieku jeszcze wtedy, albo troszkę starsi, z którymi żeśmy mieli wielkie plany, że teraz to jak my to nagramy, jak to. I to się przeważnie tak kończyło, żeśmy to nagrali i to gdzieś zostało w szufladzie, albo sobie leży, zapomniane. No a taki pełniejszy rozruch i takie nabrało to rozpędu rzeczywiście w Ranczo, bo dzięki temu, że zyskałem taką już, nazwijmy to, popularność solidną, to dlatego, że śpiewałem w Ranczo różne piosenki i byłem tam takim gwiazdą tego nurtu i miałem nawet swoją szkołę. Nawet nie wiem, czy pani wie, że gdzieś taka szkoła powstała w Polsce. Jest szkoła, tak? Jest, naprawdę. Na wzór tego naszego i tam są podobno kandydaci, świetnie im idzie. Szkoła muzyczna. No i zacząłem właśnie też trochę więcej pisać, trochę komponować. No i tak jakoś się składa. Coś wam dzisiaj z tego zaprezentuję.
Bardzo się cieszę. Ostatnie pytanie, jakie plany na przyszłość, gdzie pana w najbliższym czasie można zobaczyć, to zaprośmy, zachęćmy.
W najbliższym czasie to zapraszam wszystkich, kto może. Będzie zlot ranchersów w Jeruzalu pod sklepem 16 sierpnia. Będzie wielka impreza właśnie słowno-muzyczna, będą koledzy aktorzy, dużo aktorów będzie, będą występowali, dawali autografy, wielki będzie festyn, piknik. No to zapraszam właśnie 16, kto tam może, organizujcie wycieczki, gadajcie z domami kultury, z miastem, z firmami, niech pożyczą wam autobus albo busa, organizujcie drużynę i czekam na was.